Cześć! Z tej strony Lisek bądź Wilczequ, witam was w drugim odcinku z gry mobilnej. Tym razem jest to gra Pocket Academy zero. Mm, jak widzicie w tytule jest to symulator szkoły. E, mamy tutaj sobie własną szkołę, tre-, e, szkolimy naszych właśnie uczniów, aby dobrze pisali egzaminy i tak dalej, i tak dalej. Po prostu, e, szkoła w takiej mobilnej grze. E, jest to mm, teoretycznie dru-, pierwsza część tej gry. A to dlatego, że w wersji międzynarodowej, wersja międzynarodowa gry, gry, gry z tej serii została wydana dopiero przy okazji części drugiej i ona została nazwana jako pierwsza w wersji międzynarodowej, a druga w wersji japońskiej, zaś ta pierwsza, pierwsza część tej gry nie ukazała się poza Japonią dopiero po wydaniu części drugiej i jest ona teraz wydana, nie, nie wiem kiedy, ale jakoś po tej części drugiej jako wersja zero, więc dlatego w wersji międzynarodowej te oznaczenia są jakby na odwrót i to jest nazwane po prostu jako wersja, e, zero i ona jest akurat darmowa, ma reklamę i przez to wymaga połączenia z internetem. Jeżeli chcecie, e, bez reklam, co nie, i trochę właśnie tę drugą część, to po prostu Pocket Academy kosztuje dwadzieścia pięć złotych. E, tak wygląda sprawa między dlaczego jest takie dziwne nazewnictwo tej gry. E, macie oczywiście tam linki w opisie. Dobra, zacznijmy może, bo ja cią-, dość ciągle coś tam gadam o szczegółach, a może wam pokażę tę grę. Więc tutaj sobie dajemy start. Mamy dwa sloty, więc można grać w... mieć dwie szkoły jednocześnie, dwa zapisy. Wybieramy sobie, e, mapę. Jeżeli nie połączycie sobie konta z Kairoso, Kairoland, tak to się chyba tutaj tak nazywa, tak chyba widzę, to możecie tylko tę pierwszą mapę, ale jak połączycie, to macie już te pozostałe e, mapy, więc ja na razie nie będę łączyć konta, więc po prostu wezmę sobie pierwszą mapę. E, teraz nazywamy szkołę. Ja jako, że chcę, em, zachęcić tutaj, chcę mieć taką popularną szkołę, to nazwę ją Wyższa Szkoła Robienia Hałasu. Będziemy tutaj, e, skupywać największą patologię z okolic i ich wyszkolimy, żeby pisali egzamin na sto procent, tak, tak, tak będzie. E, wybieramy teraz tutaj te mundurki, czy tam uniformy, jak, jak to chcę mówić. Biorę niebieskie, bo ładnie nawet wyglądają. Mm, następnie tworzymy naszego pierwszego ucznia. Zostawię mu taką nazwę, czyli Bob Smith. Em, twarz. Może takie coś i resztę zostawię. No i co? Zaczynamy. Witaj. Jestem, e, asystentką dyrektora Wyższej Szkoły Robienia Hałasu. E, może i, może i co dopiero otworzyliśmy te, ten rok, ale mam, ale jestem pewna, że będziemy dużą szkołą, e, w mgnieniu oka, tak to się chyba mówi. E, czas na, e, e, ceremonię przywitania tych nowych uczniów.
Ciekawi mnie to, ilu y, uczniów będziemy mieć. No i mamy tutaj oczywiście jakąś tam ceremonię, bla bla bla. Mm, co nie, tutaj mamy naszego ucznia, jakąś inną wygenerowaną uczennicę. Tutaj ceremonia przeszła bardzo dobrze. Dwóch studentów teraz przyszło do szkoły, wyższej szkoły robienia hałasu. I będą sobie uczyć się, co nie studiować, jak ktoś chce mówić, i używać e, szkolnych tych e, rzeczy, takich budyneczków. Tutaj na przykład mamy taki e, kiosk, mogą sobie coś kupować, to jest e, biblioteka, to jest pokój nauczycielski, mniej więcej chyba, tak. E, więc tutaj oczywiście nie mają dostępu. E, tu jest e, ten, klasa. Tutaj jest e, jakby taka mini farma i tutaj można, mogą studenci, nasi uczniowie te kury, tą kurą się zajmować jakoś i potem jak whoduje to jedno jajko, to może to dostaniemy za nie pieniądze, tak to wygląda. Dobra, więc mamy, rozpoczynają się tutaj zajęcia. Mm, one się rozpoczynają tylko jeden raz w danym okresie. E, mamy aktualnie kwiecień. Mm, jak się skończy kwiecień, to mniej więcej będzie taka przerwa. Potem wrócą i tam znowu jedna, jedna, jedno zajęcie. Można oczywiście dodatkowo naszych tutaj uczniów szkolić. Klikam sobie tutaj, dajmy spe special class. Na przykład co byśmy tu chcieli. Zobaczmy sobie, co oni tutaj umieją, umieją najlepiej. Um, ten jest akurat taki, wiecie, e, wszystko tak porówno, taki średniak. A ta jest najlepsza z angielskiego, czyli tutaj jakiegoś, wiecie, humanistycznego przedmiotu. Z matematyki jest słaba, z języka obcego, czyli z hiszpańskiego, tak. Mm. Z nauki, tak po prostu ogólnie, czyli science, to mm, też tak trochę słaba, ale jest dobra z... E, to są chyba lekcje społeczne, tak chyba od tego to jest skrót, nie jestem pewny. Więc e, podbijmy im ten e, społeczny, tak, to, to są chyba społeczne, o ile się nie mylę. Więc to im podbije zarówno angielskie, jak i społeczne. Nie, muszę sprawdzić. Nie, nie wiem, może przynajmniej w komentarzu wam napiszę, co, co to właściwie jest. No i tutaj podrasowaliśmy trochę naszą klasę. Um, tak, możemy coś jeszcze na przykład nam im wybudować. Tutaj, tutaj mamy taki jakby... Mm, jakby to nazwać? To jest między taki pokój pielęgniarki. Oni tutaj mogą sobie być, jeżeli czują się niedobrze. Czy nie wiem, tak samo jak w szkołach na przykład czasami chodziliście sobie, żeby... E, bo was brzuch bolał, to chyba tak mniej więcej tak to można nazwać. No i co? Tutaj na jakiś nauczyciel tutaj y, tej, tą kurą się zajmuje. O, mamy tutaj wiadomości, co jakiś czas będą się pojawiać, zależnie co się dzieje. Jeśli jeszcze nie wiedziałeś, że jest już wiosna, to mm, kwitnące wiśnie na pewno by ci to podpowiedziały.
Ale kwiaty nie są jedyną rzeczą, która kwitnie. W okolicy powstała nowa szkoła, wyższa szkoła robienia hałasu. Nie możemy się doczekać, jakiej rodzaju niszy, e, ta szkoła dla siebie wyrzeźbi. Kącika, niszy mniej więcej. No, więc takie wiadomości takie się sobie pojawiają. O, tutaj mamy inną farmę, tutaj mamy takie pole. Bo tutaj w ilu procentach już wyrosło już. I tutaj za, jak wyrośnie tam na przykład taki, takie coś, nie wiem co to jest, to jest bakłażan, to dostajemy dwieście dolarów, takie coś to dwieście pięćdziesiąt dolarów. Więc tutaj oczywiście ta szkoła jest mniej więcej taka jakby samowystarczalna, <laughs> sama na siebie zarabia. Właściwie to studenci na, na nas zarabiają. No bo oni to wszystko płacą, te wszystkie, wiecie. Eee, wiecie, jak, jak to się nazywa? Jak się płaci po prostu za chodzenie do szkoły. Eee, zapomniałem. Ale dobra, oni tutaj sobie coś tam robią, chodzą. Mogą też e, między sobą jakieś, wiecie, relacje e, posiadać. O, tutaj idzie do niego i zobaczmy, czy po prostu pójdzie, a nie, po prostu. Myślę, myślałem, że pogadają. Oczywiście musimy płacić tam nauczycielom za utrzymanie tej placówki i wszystko, więc musimy więcej nasze zyski trochę trzymać. O, i właśnie się skończył kwiecień. Eee, więc studenci oczywiście idą tam do domów i wrócą w następnym miesiącu. Więc ich żegnany na razie. Mamy te płatne za studentów, wiecie, tam osiemset dolarów. To zależy oczywiście, jaka jest nasza szkoła, ile mamy studentów i wszystko. Jesteśmy niestety na minusie, ale wkrótce to będziemy mieć na plusie. Mamy test, właśnie taki egzamin w siódmym miesiącu. O, i mamy nową uczennicę, Tania Gill, e, do klasy jeden jeden. Um, ma zarobki trzydzieści pięć tysięcy dolarów, to jest chyba na rok, tak? No między na rok. Co? Nie mogę się, nie mogę uwierzyć, że dostałem się do wyższej szkoły robienia hałasu. Przysięgam, że będę pracować e, mocno? Ciężko, ciężko, tak. No i mamy tutaj oczywiście ucznia, który się tutaj e, przeniósł do tej szkoły. No i nasza szkoła później będzie bardziej coraz bardziej popularna, będziemy mieć więcej tych transferów. No. No i oczywiście za ten transfer dostajemy tutaj tysiąc dwieście dolarów. Mm, możemy też zatrudnić nowych nauczycieli. Ale jak na razie mam jedną klasę, to, to się nie opłaca. Mm, tak. Możemy sobie nawet przygotować jedną... Chociaż nie, nie możemy sobie właśnie. Eee, patrz, tutaj mamy... Bo możemy mieć więcej niż czterech nauczycieli, ale to musimy najpierw wypełnić pewnie ten pokój. Zaś klasy nie zbudujemy E, tak, nie zbudujemy, dopóki nie będzie tych uczniów się już nie wypełni też, nie? No. Tak to działa. No ale tutaj kolejne tutaj zajęcia się rozpoczynają te raz na ten okres. Coś tam sobie pracują, coś podbustowują sobie jakieś własne, wiecie, umiejętności. O! Następna wiadomość. E, to oczywiście, że do szkoły ro-, robienia hałasu jest nowa uczennica, że tutaj, e, szkoła bardzo przyciąga studentów, bla bla bla. Można sobie poczytać, jak ktoś chce. Jak mam naszego nauczyciela, czyli Adama Bain, to może go też, yy, podrasować jego umiejętności za piętnaście tych takich punkcików. Więc co zrobimy, żeby pokazać, mam, on już jest teraz na poziomie drugim. E, ale niestety wzra-, wr-, wzrasta ich, em, wiecie, wypłata. Ale za to mamy pięćdziesiąt punktów tych edukacyjnych, chyba tak. I możemy coś mu podbustować, to... Hmm, on jest mniej więcej taki... E, hmm, co by tu podbustować? Może damy mu w Science? Wyko-, wykoksimy go. Ta, dziewięćdziesiąt cztery, on będzie świetnym nauczycielem. No i co? Oni tutaj sobie łażą. Eee, mamy nawet jak-, jakieś boisko. Można sobie poćwiczyć. Tutaj oczywiście te wszystkie, wiecie, mm, jak macie tutaj, mm, te wszystkie punkty dotyczące, mm, lekcji, to nie są oczywiście jedyne ich punkty. Mamy tutaj jeszcze na przykład, y, atletyczność, coś tam, coś tam. No. Możemy też im ustawić, e, cie-, ścieżkę kariery. Na razie mamy odblokowane tylko part-timer, czyli to jest mniej więcej chyba, e, ścieżka kariery na pół etatu, czyli wiecie, takie lekkie całkiem roboty. No i wszystkim im damy, bo czemu nie, skoro to i tak jest jedyny wybór. Więc im tutaj part-timer, jeszcze tej. Będą tutaj zarabiać osiem ka. Tak, no. O, i mamy jedno jajko i mamy pięćset dolarów za jajko, więc no jak mówiłem, tutaj szkoła jest samowystarczalna. Może, mamy, możemy tutaj też patrzeć na ich znajomości, ale niestety oni się jakoś nie chcą między sobą znać. <laughs> No cóż. Tak bywa. O, patrzcie, tutaj się właśnie zaprzyjaźnili. Jakieś tam punkty zdobywają przy okazji, bo coś tam, wiecie, tam jakieś tematy, jakieś, wiecie, fizyka kwantowa, tak to się rozmawia ze znajomymi. O, Bob Smi-, Smith ma aurę. Jeżeli on ma aurę, to będą lepiej robić w różnych tych wyzwaniach i testach. No, więc może to wykorzystamy. Eee, tak, challenge. O, i możemy komuś, żeby zwiększyć poziom ogólnie w szkole. Tak, w czym on jest najlepszy, żeby tutaj coś podbudować w naszej szkole? Najlepszy to on jest w science. No kurde, on jest taki średniak dosyć. Więc dobra, zrobimy może science. W sumie czy na nim, czy może kimś innym?
Mm, kurde, on i tak to ma na niskim poziomie, więc i tak się z tą aurą niezbyt uda. Ale jakby jakiś test był, to... O, jak na przykład tutaj będzie specjalna klasa, to też się uda, więc co by mu to podboostować? Dobra, ten science. Mogę? Mam punkty, więc podboostuję. Kurde, ta aura coś się nie udała. Pozostali dostali dużo punktów, ale on niezbyt, kurde. Nie wiem, to różnie działa. No cóż. A, ale sobie coś podboostujemy tak ogólnie. Um, w czym oni są najlepsi? Zobaczmy. View, student list. Um, dobra. Tutaj. Najwyżej pięćdziesiąt, siedemdziesiąt dwa. Ta jest dobra w tym. S O C, nie wiem, od czego to jest skrót. Więc podboostujmy może to. Czekaj, to jest historia? Chyba tak, chyba historia jednak. Nie wiem, mi by się raczej to kojarzyło tak, to jest S O C właśnie. Tutaj zwiększają się punkty z tym, jak to mam. Myślałem, że to jest bardziej coś w, w stylu, nie wiem, wiedzy o społeczeństwie, tak mniej więcej, tylko na takie, wiecie, międzynarodowe realia. Nie wiem, jak to jest w innych krajach, ale to jest mniej więcej historia. Dobra, to zrobimy za sześćset dolarów. siedemdziesiąt pięć procent. Albo się uda, albo się nie uda. No i co? No. I po, teraz jest poziom historii w szkole jest na poziomie drugim. I tak. Oczywiście tutaj mamy ten, ten, jakiś ten, że się zwiększyło to mm, zapłata za tę szkołę. O! I ten artykuł czasami mo-, mogą zwiększyć potencjalną liczbę studentów, znaczy liczbę potencjalnych studentów w szkole. Więc tutaj najlepiej jesteśmy w... Najwięcej mam tutaj osób płci żeńskiej i tych, którzy są, wiecie, tacy lo-, lokalni tutaj z tych okolic. Mamy na przykład nerdów i resztę tych grup, takich mini grup społecznych. I teraz akurat zwiększyła nam się ta, e, to płatne o tam sześćdziesiąt dolarów chyba, nie pamiętam. No i tak to mniej więcej wygląda. Mniej więcej piętnaście minut odcinka, więc nie wiem, może wam coś jeszcze tak po prostu poprowadzam jeszcze po tej mini szkole. O, i mamy tutaj coś tam wyhodowałem, mam, mamy dwieście dolarów, świetnie. Tutaj mogą też coś kupować i też yy, tutaj na przykład nauczyciel coś tutaj kupił w tym kiosku i też dostaliśmy pieniądze. Ale oczywiście tutaj utrzymanie też kosztuje, e, sto osiemdziesiąt dolarów. Możemy też zobaczyć, ile ogólnie mamy budżet, e, w całym roku. O, nie jest aż tak źle. Mamy trzy tysiące przychodów i cztery tysiące tych, e, wydatków, więc jesteśmy niby stratni o ten tysiąc, ale myślę, że jak dotrwamy mniej więcej, to, to się mniej więcej nam z-, zwróci. Dobra, czy możemy jeszcze coś, nam, coś im zrobić? Hmm.
No nie wiem. Myślę, że jeszcze z tym poczekamy, aż zdobędziemy więcej punktów, jakieś lepsze lekcje zrobimy. Może i tam coś zbu-, zbudujemy. Ym, no niestety nasz budżet na tym ucierpi, ale warto, żeby coś tam załatwić. Czego oni nie mają? Farmy z królikami. Tak, z królikiem. Więc im zrobimy. Możemy dwie takie postawić, ale nie no, dwa tysiące czterysta kosztują, to nie będę przesadzać. Oczywiście to zajmie trochę czasu, zanim to się zbuduje. Akurat te farmy się chyba szybko budują, z tego co widzę. Tak. tysiąc pięćset tutaj znowu na utrzymanie. Więc no o. Tutaj znowu się zakończył kolejny okres. Ale dostaliśmy ten, e, płatny od studentów. Kurde, tyś-, dwa tysiące na minusie, ale no jak, jak mówię, kiedyś ta szkoła będzie większa i będzie lepiej. Wiecie co, może wam pokażę wam aż do testu. Niech to będzie jakiś taki dłuższy odcinek z gry mobilnej. Tak. Mm, dobra, i zaraz będą tam, wiecie, ich zajęcia raz na ten okres. I wam jeszcze pokażę, jak to wygląda mniej więcej w teście. O. Mamy jakiś taki event, e, letni. Mm, to chyba polegało na tym, że po prostu coś jest i to jakoś zachęca innych, wiecie, takie jakaś, jakieś takie, wiecie, zabawa, jakieś takie zachęcające. Wiecie, tak samo jak w szkołach macie, nie wiem. Mm, nie wiem, zależy od szkoły w sumie. W niektórych szkołach, nie wiem, są takie jakieś eventy, jakieś pikniki, takie rzeczy, że wiecie, pokazówa, że wszyscy się tam przygotowują i coś tam robią, e, żeby pokazać, jaka to nasza szkoła nie jest fajna, <laughs> nie wiem, to z-, zależy, nie? Patrzcie, jak do tego królika się przyczepili już od razu tutaj. Co on tutaj wyhodował? A nie, jeszcze nie. Trzeba jeszcze poczekać, bo już prawie. A, produkuje w te napchane mm, zabawki. Aha. Okej, ciekawe. O! Znaleźliśmy nowy kierunek kariery i on się nazywa college. Czyli wiecie, college. Mm, tylko jest... Oczywiście zwiększa tutaj zarobki, ale niestety mamy mały sukces, więc... A jak to wygląda przy pozostałych studentach? Tutaj trzydzieści siedem, a ten ile? trzydzieści pięć, więc musimy jeszcze ich trochę podrasować, zanim mogą, e, tę ścieżkę wybrać. Chociaż w sumie możemy zaryzykować, bo co, kosztuje to, to na coś? Poza darmo możemy tak... A, ona już ma. Więc dobra.
O, aha. A dobra, tu... Aha, nie mam właśnie. To nie jest randomowe, tylko akurat... A, dobra, już wiem, o co chodzi z tym success rate, że... Chyba ile im się uda tam dotrzeć do tej ścieżki? Niekoniecznie, że mają podążać tą ścieżką, ale ile... No wiecie, o co mi chodzi, że to nie jest success rate dlatego, żeby się w ogóle podjęli te, tego wa- ich marzenia, kariery, tylko ile w ogóle, żeby tam, że tam, kurde, nie umiem tego powiedzieć, ale chyba mi co wiecie. O, za chwilę będą właśnie testy w tym siódmym miesiącu, więc tutaj podało ich trochę podrasować. Um, dobra, i tak wydajmy, bo nie mamy na, na nic innego punktów. Więc tutaj matematyka i science podboostowuje się. Mm, No i niestety nie mam na nic punktów. Bieda. No. Ja mam jakąś ten bibliotekę. No szkoła jak szkoła. Tylko taka lepsza, bo mamy nad nią kontrolę i możemy zrobić szkołę marzeń. No to teraz tylko czekamy na testy, bo chcę wam właśnie je pokazać. Mm, Tak mniej więcej się prezentuje mapa. Jest całkiem duża, chyba wystarczy. No, duża jest <laughs> całkiem. Dobra. Mm. Coś tam gadają. Z tego co wiem, to w tej drugiej części chyba nawet można, e, żeby jest, wiecie, ta druga część oczywiście jest lepsza, bo jest jakby nowsza. I tam chyba nawet są związki? I takie związki, związki. Więc jak ktoś chce lepszą wersję, to może zapłacić sobie dwadzieścia pięć złotych i e, mieć lepsze doświadczenie. No i co? Mamy więcej ten miesiąc, pod którego koniec chyba będzie test. A nie, chyba teraz będzie test, nie wiem właśnie. Eee, bo nie grałem w tę grę tak dużo. Zobaczymy, czy będzie teraz test, czy dopiero pod koniec miesiąca. No to czekamy. O, testy teraz są. Więc zobaczymy, jak naszym studentom Wyższej Szkoły Robienia Hałasu pójdzie. Naszym lokalnym patusom. O cholera, tutaj widzę, że mm, nasze zeznania ze strony studentów nie są zbyt dobre. Okej, kiedy będą te wyniki testów? Te wyniki chyba będą pod koniec miesiąca właśnie. Tak. O! Okej, czyli po jakimś czasie dopiero się dowiedzą, jakie mają te wyniki. O! To nam się pewnie do czegoś przyda. Eee...
Tak. O! Historię podboostujemy, bo mamy tutaj akurat aurę, to jej aurę wykorzystujemy. Ona tutaj ma test y, o europejskiej historii. Zależnie od poziomu są coraz trudniejsze. I mamy historię na poziomie trzecim. I oczywiście nam się zwiększyła ta mm, zapłata miesięczna za szkołę. Nie wiem, jak to się nazywa. Tuition. Nie. Chyba źle przeczytałem, dobra. Nieważne. Czekamy na wyniki testu, zobaczymy, jak nasi uczniowie sobie poradzili. Pewnie będą pod koniec miesiąca. Coś tam się czasami uczą, czasami tutaj chodzą. Tak. No. O! Są wyniki e, testów, e, międzynarodowych testów. Angielski pięćdziesiąt pięć, matematyka dwadzieścia dziewięć, hiszpański dwadzieścia pięć, nauka czterdzieści sześć i ta historia czy tam coś tam pięćdziesiąt jeden. Więc najlepiej im poszło z... Tak, dalej. O. I najlepsi, najlepsza była Alice i Tania, a najgorszy był Bob. Znaczy różnica jednego punktu, więc nie mówię, że tutaj serio są najgor-, najgorsi. Ale dwieście siedem punktów na pięćset, jak na pierwszy test, nie jest tak źle. A, o, angielski tutaj najlepsza, ona miała sześćdziesiąt osiem punktów. A matematyka czterdzieści trzy. Hiszpański trzydzieści cztery najlepiej. Oczywiście mam jeszcze średnią. E, Science tutaj pięćdziesiąt trzy. I historia siedemdziesiąt dwa tutaj właśnie. Więc najlepiej chyba historia z tego wszystkiego poszła. dwieście sześć punktów i nasza, i nasz ranking to miejsce sto pięćdziesiąt dziewięć. Nie aż tak źle. Oczywiście tam możemy sobie patrzeć, jak te wyniki testów się zmieniały na lata, jak później b-, będą progresować ten... O. Ciekawi mnie to, jak dobrze możemy z... ten tost, na test, kurde, nie tost, test napisać następnym razem. Dostaliśmy dwa tysiące punktów, dwa tysiące dolarów bonusu za ten całkiem okej wypełniony test. Mam nowego ucznia, e, Neil Crump. pięćdziesiąt tysięcy. O, ten to już jest bogatszy, ale za to jego oceny nie są zbyt dobre, więc musi-, będziemy, musielibyśmy go trochę wytrenować. O! Moi rodzice chcą, e, ten donate, czyli dać jakąś jakby, wiecie, jeden tysiąc dolarów, do, taki bonusowy, wiecie, taki dotacja, o. Więc to, tak wygląda mniej więcej ta gra. Myślę, że dobrze ją przedstawiłem. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. A nie, czekajcie, bo jeszcze jest jakiś... To wam jeszcze pokażę. Eee, o, i też tutaj jakiś tam promising start, czyli obiecujący mm, start. To jest związane z tymi testami, że nam całkiem dobrze poszły. Oczywiście tutaj nam podbustowało coś. Mamy między dziewięćdziesiąt pięć e, punktów, dziewięćdziesiąt pięć potencjalnych studentów. Więc dobra, dziękuję za oglądanie. Następnego odcin-, do następnego, kiedy wam pokażę, e, jakąś kolejną grę. Cześć!